Witam serdecznie, dzisiaj pokażę banalnie prosty przepis na pyszne pizzerinki na cieście francuskim, w sam raz na jakąś imprezę. Do ich przygotowania potrzebujemy jedno ciasto francuskie, pastę, ewentualnie sos pomidorowy, czarne, ewentualnie zielone oliwki, ser żółty, może być twardy, starty, ewentualnie mozzarella w kulce oraz salami. Z przypraw potrzebujemy oregano oraz odrobinę pieprzu. W pierwszej kolejności rozwijamy ciasto i wycinamy kółka. Ja wykorzystam do tego kufel od piwa, bo akurat nie mam takiej wielkości wykrawaczki do ciasta. Jeżeli masz ciasto grube, możesz delikatnie rozwałkować. Przepis, tak jak mówiłem, jest błyskawiczny. Piekarnik już możemy nagrzać na sto osiemdziesiąt stopni w opcji góra-dół. Oczywiście kółka możemy wykroić większe, ewentualnie mniejsze. To już wszystko zależne od tego, jakiej wielkości mamy salami. U mnie w sam raz jedno ciasto francuskie na całą blachę. Smarujemy teraz pastą, ewentualnie przecierem pomidorowym. W najgorszym przypadku możemy wykorzystać ketchup. Ja mam pastę już z chili, także nie będę dodawał pieprzu, żeby nie przeholować. Jeżeli chcesz, żeby pizzerinki jeszcze lepiej wyglądały, to na końcu możesz po upieczeniu udekorować świeżą bazylią. Oprószamy oregano, ewentualnie bazylią. Możemy dodać odrobinę pieprzu. Ja, tak jak mówiłem, nie dodaję, bo mam pastę z chili. Oprószamy odrobiną sera. Teraz wykładamy salami. Oczywiście, jeżeli planujesz imprezę, to proponuję zrobić z podwójnej porcji, bo znikają pizzerinki momentalnie. Posypujemy pozostałym serem. Ewentualnie możemy wyłożyć mozzarellę w kulce. No i na górę układamy oliwki po dwie sztuki. Oczywiście, jeżeli masz, możesz dołożyć przekrojone na pół pomidorki koktajlowe.
No i brakło mi oliwek, muszę dokroić. No i tak przygotowane pizzerinki wstawiamy do piekarnika, tak jak już mówiłem wcześniej, nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni w opcji góra-dół na jakieś dwanaście minut. dwanaście minut minęło i pizzerinki mamy gotowe. No i tak się pizzerinki prezentują na gotowo. Tak jak było widać, przepis banalnie prosty. Jeśli się spodobał, to oczywiście zachęcam do zrobienia, zasubskrybowania kanału, łapka w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia.